Żarówki halogenowe zapewniają najwyższe standardy jakości światła, emitują naturalne, jasne, skrzące się ciepłe światło i umożliwiają całkowite przyciemnienie. Dzięki ogromnej liczbie dostępnych modeli zawsze można znaleźć żarówkę odpowiednią do potrzeb i posiadanych opraw oświetleniowych. Od żarówek w znajomych kształtach przez lampy reflektorowe po specjalne oprawy. Żarówki halogenowe oferują najwięcej możliwości oświetleniowych i są wydajniejsze niż tradycyjne żarówki. Podsumowując, żarówki halogenowe to doskonały wybór, jeśli szukasz najszybszego i najprostszego sposobu na wymianę tradycyjnych żarówek w całym domu, tak aby nadal móc korzystać z tej samej jakości jasnego, skrzącego się ciepłego światła, do którego przywykłeś. Aby dowiedzieć się więcej, kliknij jedno z łączy.